Wiesz, gdzie mieszkam? No pytam się, czy wiesz, gdzie mieszkam? Na Brooklynie, w Śródmieściu, w kiepskiej dzielnicy. Wiesz, czy jestem żonaty? No pytam się, czy wiesz, czy jestem żonaty, nie wiem, mam dziewczynę, jestem gejem, cokolwiek. Pracowałem tu dwa lata. Osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, a ty nic o mnie nie wiesz. Czy kiedykolwiek zaprosiłeś mnie na obiad? Czy kiedykolwiek zaprosiłeś mnie do siebie do domu? Ty w ogóle wiesz, że jestem malarzem, prawda? Wiesz. A czy kiedykolwiek zapytałeś, czy mógłbyś zobaczyć moje prace? Pracowałem dla ciebie i starałem się zarobić na życie. Dlatego gadającego o Jezu Chryste bez przerwy gadającego, czy on się nigdy nie zamknie faceta, tak zadufanego w sobie, że to jest nie do uwierzenia. Siedzisz tu i starasz się mieć nie wiadomo jak głębokie spojrzenie, a tak naprawdę jesteś po prostu tyranem. Tyranem owładniętym manią własnej wielkości. Nie wszystko musi być bez przerwy, kurwa, takie ważne. Nie każdy obraz ma wyrywać flaki i obnażać duszę. Czasami człowiek marzy po prostu o martwym pejzażu albo o martwej naturze i byłbyś to w stanie zauważyć, gdybyś na sekundę wylazł z tej swojej zasranej, hermetycznie zaplombowanej łodzi podwodnej bez dostępu naturalnego światła, bo przecież naturalne światło nie jest dla ciebie wystarczająco dobre, prawda? Dla ciebie nic nie jest wystarczająco dobre, Rothko. Nawet ludzie, którzy kupują twoje obrazy. Kto? Kto w takim razie jest godzien podziwiać twoją sztukę? Czy może właśnie o to chodzi? Że nikt nie jest godny patrzeć na twoje obrazy. A, no tak, no przecież zostaliśmy zważeni na wadze i okazaliśmy się zbyt lekcy, prawda? Ty mówisz? Jezu, ty mówisz, że spędzasz życie na poszukiwaniu istot ludzkich? Ty w głębi serca nawet nie wierzysz, że tacy ludzie istnieją. Tracisz wiarę, tracisz nadzieję i czerń. Czerń zaczyna pochłaniać czerwień. Czerń pochłania moją czerwień.
Nie byłbyś w stanie zauważyć prawdziwej osoby, gdyby stała tutaj przed tobą. Zresztą to jest nieważne. Po prostu przyznaj. Jesteś hipokrytą. Gardzisz konsumpcjonizmem w sztuce, ale bierzesz pieniądze. Gardzisz, ale bierzesz. Wiesz, co robisz? Kolejne dekoracje do kolejnej stołówki dla bogaczy. Jestem zwolniony?